1 marca obchodzone jest święto państwowe Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Święto to zostało ustanowione 10 lat temu przez Sejm Rzeczypospolitej Polskiej z inicjatywy świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego. W ustawie z dnia 3 lutego 2011 roku o ustanowieniu Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych czytamy: Mianem żołnierzy wyklętych określani są bohaterowie, którzy w obronie niepodległego bytu państwa polskiego, walcząc o prawo do samostanowienia i urzeczywistnienie dążeń demokratycznych społeczeństwa polskiego, z bronią w ręku, jak i w inny sposób przeciwstawili się sowieckiej agresji i narzuconemu siłą reżimowi komunistycznemu. 1 marca jest datą symboliczną, która nawiązuje do 1 marca 1951 roku. Tego dnia w więzieniu na warszawskim Mokotowie wykonano wyrok śmierci na 7 członkach czwartego zarządu Głównego Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość: Łukaszu Cieplińskim, Adamie Lazarowiczu, Mieczysławie Kawalcu, Józefie Rzepce, Franciszku Błażeju, Józefie Batorym i Karolu Chmielu. Jasielska filia Pedagogicznej Biblioteki Wojewódzkiej w Krośnie tegoroczny Narodowy Dzień Żołnierzy Wyklętych postanowiła uczcić wraz z Muzeum Regionalnym w Jaśle. W związku z tym gościmy w naszej bibliotece pana Przemysława Misiorka, adiunkta z Muzeum Regionalnego w Jaśle. Witam pana serdecznie.
Dzień dobry.
Pan Przemysław przybliży nam tematykę żołnierzy wyklętych w oparciu o region jasielski. Zapraszam do wysłuchania prelekcji, a na zakończenie do obejrzenia przygotowanej przez jasielską filię ekspozycji zbiorów.
Pod pojęciem żołnierzy niezłomnych, żołnierzy wyklętych należy rozumieć bardzo wiele rozmaitych organizacji, które działały w Polsce po II wojnie światowej. Jeżeli chodzi o region jasielski, najbardziej licznymi, najbardziej prężnymi były dwie organizacje, czyli Zrzeszenie Wolność i Niezawisłość oraz Podziemie Narodowe, w skład którego wchodziły m.in. Narodowa Organizacja Wojskowa. Były to nie tylko struktury, które, tak jak najczęściej się to przedstawia, najczęściej się nam kojarzy Struktury, które walczyły gdzieś w lesie z bronią w ręku, były ukryte przed władzą komunistyczną i cały czas uciekały, żeby ich po prostu nie złapać, ale bardzo często były to organizacje o charakterze cywilnym, to znaczy prowadziły rozmaite działania cywilne, na przykład wydawanie gazetek, ulotek. Nie zgadzały się wówczas na tą władzę, którą zainstalowali w Polsce Sowieci. W regionie jasielskim było bardzo dużo ludzi, którzy byli właśnie zaangażowani w Zrzeszenie Wolność i Niezawisłość, Narodową Organizację Wojskową. Trzeba też dodać, że ogromna większość z tych ludzi to byli ludzie, którzy w czasie II wojny światowej na przykład byli również zaangażowani w struktury konspiracyjne, głównie w Armię Krajową, w działalność w Armii Krajowej. I może bardzo wiele ludzi tutaj z regionu jasielskiego, którzy są znani z tej działalności Armii Krajowej, no, wiele osób po prostu nie wie, że były to również osoby, które były zaangażowane w to podziemie niepodległościowe, byli właśnie tymi wyklętymi żołnierzami niezłomnymi po II wojnie światowej. Taką jedną z najbardziej znanych osób związanych z Jasłem był major Adam Lazarowicz, który był wiceprezesem zarządu czwartego Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość. Jego korzenie sięgają Jasła. Rodzina Lazarowiczów, zresztą nadal jest takie nazwisko, funkcjonuje tutaj w naszym regionie, Lazarowiczów. Lazar to jest właśnie, no można powiedzieć, jedna wielka rodzina. Zamieszkiwała ziemię jasielską już od końca XVII wieku. Do tej pory możemy przecież spotkać ludzi o tym nazwisku tutaj w naszym Jaśle. Adam Lazarowicz osiedlił się w Jaśle wkrótce przed rozpoczęciem nauki w Jasielskim Liceum. Można powiedzieć, że nie należy się dziwić jego późniejszym wyborom, tym wyborom bardzo patriotycznym, dlatego że był wychowywany bardzo w takim duchu narodowym, patriotycznym. Jego matka była kierowniczką szkoły w Brzezowej koło Nowego Żmigrodu i tam zasłynęła bardzo właśnie z takiej działalności obywatelskiej, działalności narodowej, organizowała różnorakie akademie z okazji rocznic państwowych, na które zjeżdżało się bardzo wiele znanych osobistości z tamtego regionu. Także Adam Lazarowicz wychowywał się w takim domu przesiąkniętym patriotyzmem. Adam Lazarowicz rozpoczął naukę w Jasielskim Liceum, zdał maturę w 1921 roku, ale no wystarczy popatrzeć na ten rok 1921. Przed nim były chociażby walki niepodległościowe, była wojna polsko-bolszewicka i Adam Lazarowicz również w wojnie polsko-bolszewickiej jako uczeń Jasielskiego Gimnazjum, młody chłopak, 18-letni, walczył. Walczył m.in. pod Ostrołęką, gdzie został ranny. Trzeba też zaznaczyć, że nie była to jakaś bardzo taka wyjątkowa sytuacja, jeżeli chodzi o walkę Lazarowicza w czasie wojen o niepodległość Polski, dlatego że bardzo wielu uczniów Jasielskiego Gimnazjum zaciągało się do oddziałów, walczyło w wojnie polsko-bolszewickiej czy wojnie polsko-ukraińskiej. Adam Lazarowicz, można powiedzieć, nie był w tym jakimś wielkim wyjątkiem wybitnym. No, do tej pory w Jaśle kultywujemy pamięć o bohaterach spod Firlejówki, uczniów Jasielskiego Gimnazjum, którzy polegli w wojnie polsko-bolszewickiej. Lazarowicz wspominał właśnie, jak wyglądało to pożegnanie ich uczniów młodych, tutaj wyjeżdżających z Jasła na front. Z rynku odbywał się wielki przemarsz z orkiestrą, że byli żegnani przez mieszkańców Jasła. Przechodzili w takim pochodzie na dworzec kolejowy, gdzie byli żegnani. Nawet Adam Lazarowicz zostawił takie wspomnienie, że nie jedna wówczas młoda dziewczyna uroniła łzę na właśnie widok tego, że ci żołnierze wyjeżdżają na wojnę, no i niekoniecznie muszą z tej wojny wrócić. Po zdaniu matury w Jaśle Adam Lazarowicz rozpoczął studia na Wydziale Historycznym Uniwersytetu Jana Kazimierza we Lwowie, które ukończył, i wkrótce rozpoczął pracę w szkołach pod Dębicą, został kierownikiem szkoły w Gumniskach. Tam w Gumniskach zastała go II wojna światowa. W 1939 roku rozpoczął służbę wojskową, walcząc w kampanii wrześniowej m.in. pod Rawą Ruską, i po powrocie tutaj dalej kontynuował tą pracę nauczycielską, był dalej kierownikiem szkoły. Jednak zaangażował się w struktury konspiracyjne. Najpierw to był Związek Walki Zbrojnej, a potem Armia Krajowa, dochodząc do stanowiska kierownika, komendanta obwodu Dębica Armii Krajowej. Obwód Armii Krajowej Dębica zasłynął bardzo wieloma akcjami zbrojnymi. Między innymi brano udział w akcji Burza, jak również przechwycono sowieckie plany frontowe, brano udział w rozpracowywaniu wyrzutni V1 i V2 w Bliznem koło Mielca. I potem, gdy już tutaj na tym terenie zainstalowała się władza sowiecka, Adam Lazarowicz przeszedł tak jakby z Armii Krajowej do Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość. Wkrótce objął funkcję wiceprezesa zarządu czwartego WiN, którego prezesem był, myślę, że znany bardzo wielu osobom, Łukasz Ciepliński. Adam Lazarowicz jednak nie pełnił tej funkcji długo, wkrótce został aresztowany i po sfingowanym procesie pokazowym, bo to nie można tego nazwać procesem taki, jaki powinien być w demokratycznym państwie prawa, został skazany wraz ze swoimi towarzyszami, między innymi z Cieplińskim, na karę śmierci. Wyrok ten został wykonany 1 marca 1951 roku.
W Warszawie, w więzieniu mokotowskim. W związku z datą wykonania tej kary śmierci, czyli 1 marca, od 2011 roku corocznie w Polsce obchodzony jest Narodowy Dzień Pamięci o Żołnierzach Wyklętych, który właśnie upamiętnia stracenie członków zarządu czwartego WiN. Wspomniałem już o procesie, który był procesem bardzo pokazowym. Zachowały się przepustki, które na przykład żona Adama Lazarowicza, o które żona Adama Lazarowicza musiała się starać, żeby po prostu wejść i zobaczyć wówczas swojego męża, i to była jedyna okazja. Nie wszyscy takie przepustki dostawali. Kolejną osobą związaną z regionem, zaangażowaną w struktury podziemia niepodległościowego po II wojnie światowej jest Józef Modrzejewski, pseudonim Lis. Ten pseudonim Lis jest najbardziej chyba jaślanom znany w związku z tym, że Józef Modrzejewski był zaangażowany w działalność Armii Krajowej na tym regionie i to jest taka najbardziej charakterystyczna, najbardziej znany etap jego życia. Natomiast już mniej osób wie, że również był zaangażowany w działalność podziemia niepodległościowego. Zaraz po wkroczeniu Armii Czerwonej na te tereny w styczniu 1945 roku rozpoczęła się obława i próba złapania, uchwycenia Józefa Modrzejewskiego, który był wówczas jednym z wrogów budowanej władzy ludowej. Udało mu się zbiec, była taka obława przeprowadzona na niego między innymi w lasach w okolicach Wolicy, którą dowodził szef Urzędu Bezpieczeństwa w Jaśle Józef Kucharski. I jakoś udało mu się zbiec. Potem zaczął się angażować właśnie najpierw w Zrzeszenie Nie, czyli Niepodległość. Musiał jednak z tego terenu wyjechać, wyjechał do Krakowa, gdzie rozpoczął kontakty właśnie z Zrzeszeniem Wolność i Niezawisłość. Został mianowany tutaj takim jakby pełnomocnikiem na te rejony, między innymi Gorlice, Jasło, Krosno. Jego bezpośrednim przełożonym był już wspomniany Adam Lazarowicz. Jednak władza komunistyczna starała się jak najszybciej i jak najbardziej efektywnie rozbić te struktury istniejącego podziemia poakowskiego i również dosięgło to Józefa Modrzejewskiego. Józef Modrzejewski wkrótce musiał opuścić kraj. Najpierw udał się do Wielkiej Brytanii, potem do Stanów Zjednoczonych. Było to związane z tym, że władza komunistyczna starała się rozbić jak najszybciej, jak najbardziej efektywnie te struktury poakowskie. Czasami działo się to bardzo szybko w związku z tym, że byli w tych strukturach często różnoracy donosiciele i bardzo często rozbijano te struktury, ludzi wsadzano do więzień. Można powiedzieć, Józef Modrzejewski jest takim przykładem jednego z nielicznych Żołnierzy niezłomnych, którzy uniknęli po prostu kary, nawet jeżeli nie kary śmierci, to kary wieloletniego więzienia. Oprócz Józefa Modrzejewskiego, Adama Lazarowicza, było także bardzo wiele innych ludzi, którzy angażowali się w struktury podziemia, między innymi ksiądz Józef Bełch, który musiał z tego powodu na przykład uciekać na ziemię odzyskane do Wrocławia. Tam został złapany i skazany na karę więzienia. Był to również proboszcz z Bączala Dolnego, ksiądz Florian Zając, który był skazany również na karę wieloletniego więzienia, siedział między innymi we Wronkach. Z innych osób to Roman Myśliwiec, członek właśnie Narodowej Organizacji Wojskowej, Eugeniusz Niziołek, związany ze strukturami Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość, oraz Katarzyna Pec, po mężu Garbarz, która była zaangażowana w Zrzeszenie Wolność i Niezawisłość i odpowiadała m.in. za skrzynkę kontaktową Zrzeszenia, która znajdowała się na jasielskim dworcu PKP. Takich ludzi było bardzo wiele. O wielu z nich nie wiemy, o wielu z nich nie można było mówić przez lata komunizmu w Polsce. Stopniowo wydobywamy ich z naszej pamięci. Służą temu m.in. upamiętnienia. Adam Lazarowicz ma swoje rondo w Jaśle w kierunku osiedla Sobniów, ma swoją tablicę w Jasielskim Liceum. Natomiast Józef Modrzejewski jest patronem ulicy w Jaśle, liceum. Warto również dodać, że na Starym Cmentarzu znajduje się grób Józefa Modrzejewskiego. Mimo że bardzo wiele lat spędził w Stanach Zjednoczonych, to życzył sobie, by po śmierci pochowano go tutaj i ta wola została spełniona. W grudniu 1995 roku został pochowany w kwaterze wojskowej Starego Cmentarza w Jaśle.